Kitos. Jestem dziewczyną. Chciałem się przekonać, czy jesteś kobietą. A ja, czy jesteś mężczyzną? Co mu zrobiłaś? Żyjesz? Pomocy! Nic jej nie zrobiłem. Wyjaśnij pan. Nie znam go. Robił mi nieprzyzwoite propozycje. Odmówiłam, to się rozzłościł. Zaraz to wyjaśnimy. Natalia Oreiro i Facundo Arana w filmie Zbuntowany Anioł. Odcinek drugi. W pozostałych rolach. Seria. Nic nie załatwisz obwiniając się. A co mam zrobić? Przyniosę ci drinka. Uspokoisz się. Dziękuję, Andreo. Jestem twoim dłużnikiem. Nic mi nie jesteś winien. Gdybym powiedziała twojemu ojcu, że macie wyciągnąć z więzienia, przez tydzień musiałabym znosić jego fochy. Więc mam ci nie dziękować? Jeśli chcesz. Chcę. Zapraszam cię na obiad. Nie. Dlaczego? Boję się. Mnie? Samej siebie. Jesteś młodziutki. A mama ostrzegała mnie przed tym. Ale mogę cię podwieźć do domu. Chodźmy. Przepraszam? Powiedz, co się stało, bo przez to zamieszanie nic nie mówiłaś. O co ci chodzi? O matkę przełożoną i tę sztywniaczkę. Odrzuciła mnie. Dobrze. Nie, matka przełożona zmądrzała i potem ze mną porozmawia. Nieważne. Przynajmniej ta kobieta nie zabrała cię i nadal będziemy razem. Nie wiadomo, jak długo. Kończę 18 lat i będę musiała pójść do pracy. Obiecaj mi coś. Niczego nie obiecuję. Jeśli pójdziesz do pracy, zabierzesz mnie ze sobą. Też będę pracowała. Umowa stoi. Jesteś pewien? Tak. Już ja jej pokażę. Zapłaci mi za to. Nie przekonuj mnie. Zamknęli mnie na dwie godziny. Obok mnie był pijak, który ciągle wymiotował. Zapłaci mi za to. Przepraszam, ale ta kobieta jest dobroczyńcą tego kościoła. Nie zabierzemy ojcu dużo czasu. Pamięta ksiądz tę dziewczynę, o której rozmawialiśmy? Carlitos? Nie Carlitos, a Cholito. Gdzie jest? Chce jej pan zaproponować pracę? Ucieszy się. Szuka pracy? Kończy 18 lat i nie może dłużej tu zostać. Tutaj jest adres mojej firmy. Niech przyjdzie jutro, z samego rana. Dziękuję. Nie ma za co. Chciałeś ją zniszczyć, a teraz dajesz jej pracę? Kto ci to powiedział? Zemszczę się. Zobaczysz. F to może być Fernando lub Fermin. Myślisz, że moja mama jest transwestytą? Więc dlaczego Fernando Fermin? To należało do mamy i to jej inicjał. Można i tak myśleć. A jak inaczej? Co zrobisz, jeśli staniesz oko w oko z ojcem? Najpierw napluję na niego, a potem pobiję go. Nie znajdziesz go. Wiesz, co zrobię? Będę miała dużo szmalu I co z nim zrobię? Zatrudnię stu detektywów Stu? Tysiąc Dobrze. nie, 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 tak tak na mnie. Nie mogę malować. Nie proś mnie o to. Nigdy już nie będę malował. Nie mogę. Jestem? Co ojciec chciał ode mnie? W kościele nie wolno krzyczeć. W czasie mszy ojciec krzyczy. Mam ku temu powody, ale w kościele się nie krzyczy. A ja mogę. Siostra Pulchna tak mówi. Nie mów tak, to siostra Katalina. Nie jest chuda. Widział ojciec jej policzki? Przyłapałam ją, jak jadła czekoladę. Nie wezwałem cię po to, żeby mówić o siostrze Pulchnej. Potrzebujecie cię w chórze w sobotę. Mam odprawić mszę za duszę czyjegoś ojca. Chcę, żebyś zaśpiewała, ale to nudne, więc znajdź w tym coś ciekawego. Potrzebujemy cię. Naprawdę mnie ojciec potrzebuje? Więc zawrzyjmy układ. Zaśpiewam w chórze, a ojciec pozwoli mi zagrać w drużynie. Tłumaczyłem ci, że mistrzostwa są dla chłopców. Niech ojciec nie krzyczy. Dobrze zaśpiewam. Cieszę się. Mam dla ciebie pracę. Jutro masz się tam zgłosić. Jaką pracę? Jakąś. Zgłosisz się do pana Iwa Di Carlo. Iwo. Iwo? To imię? Chciałbym przegrać ten zakład, ale mam wątpliwości. Nie sądzę, że uda, że uda ci się zdobyć ten teren. Przegrasz, bo zdobędziemy ziemię i tam powstanie centrum handlowe. Mam nadzieję. Jeśli Ci się uda, chętnie zapłacę za 50 z Twoich podróży do Paryża czy Japonii. Wystarczy mi jedna: interes to interes. Nie mówcie o pracy, to spotkanie rodzinne. Przepraszam, ale to sprawy rodzinne to ważne. Dla Ciebie. Nie, dziękuję. Wiesz, nie piję whisky. Bądź mężczyzną. Zawsze piję mleko, jogurt z ziarnami. Dzisiejsi Zbawcy Ojczyzny nie piją, nie palą. Ciekawe, czy robią. Jesteś niemiły. Idę sobie. Dobranoc. Przepraszam, na którą przygotować samochód? Proszę wstać o 6.30, umyć samochód. Ma błyszczeć. Będzie błyszczał jak moje buty, które codziennie poleruję, żeby błyszczały jak panienki uśmiech, z całym szacunkiem. Przypuszczam, że wyjedziemy o ósmej, nie o jedenastej. Więc dlaczego każesz mu wstać o 6.30? Nie wtrącaj się. Robię co chcę. Może pan odejść, Morgan. Cieszę się, że nie jestem w pierwszej klasie, bo gdyby kazali mi napisać wypracowanie na temat moja rodzina, nikt by mi nie uwierzył. To za dużo. Tak, to ja? Kim co to mówi? Jak się masz? Mam dużo pracy. Pamiętam, poznaliśmy się. Nie dasz mi dojść do słowa. Dobrze, mam dużo pracy. Kiedy chcesz. Sam ci dałem numer telefonu. Cieszę się. Zadzwoń później. Umówimy się. Zabawimy się. Całuję cię. Pa. Całuski. Całuski? Do mnie tak nie mów. Bo co? Nie potrzebuję jej do wyjaśnienia twierdzenia Pitagorasa. Ale masz humorek. Przepraszam. Wiesz, po co przyszłam? Dać Całusa na dobranoc. To też. Mogę cię o coś prosić? Tak. Pomożesz mi z tatą? Czym? Przekonaj go, że powinnam mieszkać sama. Wiele razy cię o to prosiłam. Proszę. Nie. A jeśli mnie spyta, powiem, że nie jesteś na to gotowa i nie powinien się zgodzić. Jesteś okropny. Nie zamieszkasz sama. Nie proś mnie o nic. Co się stało? Rozmawiamy. Dobrze, że jesteście razem. W sobotę odbędzie się msza za duszę ojca, i chciałam, żebyście poszli. Dziadek Bas uwielbiał. Nie traktuj.